Siemanko moi drodzy, ja jestem Bielak i chciałem was poinformować, że żyję. Ja wiem, że takie wideo zdarzają się stosunkowo często na moim kanale, ale liczę, że to jest mm, takie bardzo prawdziwe e, wideo pod tytułem Żyję. E, w tym momencie tak mówię tylko, żeby poinformować, że odpalam streama, który dzisiaj będzie grany, na pewno będzie Albion, później prawdopodobnie Phasmophobia, może jakiś Dead by Daylight, a później może Age albo Stalker, więc jeśli ktoś ogląda to w tym momencie i miałby ochotę posłuchać mojego głosu na żywo, to zapraszam na Twitcha Bielak dwieście sześć. Mm, I tak stwierdziłem, że korzysta- skorzystam z tej okazji i zrobię taki szybki, szybki update, no bo część z was pewnie mnie nie słyszała już trochę czasu. E, miło, że ktokolwiek odpalił ten filmik, kto był na moim kanale, bardzo to doceniam. E, chciałem wam powiedzieć, że w wieku dwudziestu ośmiu lat okazało się, że moje roztrzepanie, to, że nie jestem w stanie nadążyć za czatem, to, że zawsze miałem problemy z matmą i tak dalej, e, wynikało stricte z tego, że mam A D H D. Co, kurwa, widocznie dla wszystkich było dość oczywiste, ale nikt nie pomyślał, żeby mnie na to diagnozować i leczyć, bo okazuje się, że A D H D się leczy. No i po w wieku dwudziestu ośmiu lat zacząłem się leczyć. Zacząłem się leczyć jakieś dwa miesiące temu, półtora miesiąca temu. Dla osób zainteresowanych moim sta- stanem zdrowia czuję się zajebiście w ciągu ostatniego półtora miesiąca. Nadrobiłem zaległości za ostatnie dwa trzy lata. Wydałem niestety przez to tonę pieniędzy, ale czuję się super i to taki szybki brief. Gdyby ktoś z was miał podejrzenie albo podejrzewał u siebie A D H D, polecam znaleźć jakiegoś psychiatrę, niezależnie czy na N F Z, czy prywatnie, który specjalizuje się w A D H D. Wiadomo, że jeśli na N F Z, to nie zawsze mamy tą możliwość wyboru. I próbował diagnozować temat. Czy przypadkiem nie wyjdzie, nie wyjdzie mu, nie wyjdzie mu A D H D, bo może się okazać, że problemy, z którymi borykacie się całe życie, albo z którymi dopiero te, czujecie, że się borykacie, a nie macie, że tak powiem, świadomości, może uda wam się je rozwiązać i gdybym miał okazję diagnozować się i leczyć się te x naście lat temu, cholera, nie wiem, gdzie byłbym teraz w życiu, ale myślę, że byłbym na pewno w lepszym miejscu niż jestem teraz. Okej, dziękuję za posłuchanie mnie przez te ostatnie dwie i pół minuty. Jeśli macie ochotę posłuchać mojego głosu, albo stęskniliście za, się za mną, albo chcecie pogadać, albo cokolwiek, zapraszam was na Twitcha. Ewentualnie zapraszam was też na Discorda, bo to jest jednak najprostszy, najprostszy sposób kontaktu z moją osobą. Siemanko i do usłyszenia, mówił Bielak. Trzymajcie się, cześć.